Z ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Szekł do niego Filip: Panie, pokaż nam ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus. Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w ojcu, a ojciec jest we mnie? Słów tych, które Wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, Zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, które ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Oto słowo pańskie.